Korzystając z okazji, że nowi prezenterzy przez długi czas nie zjawili się
Postanowiliśmy kontynuować nasz program za namową naszych najwierniejszych fanów.
i w dalszym ciągu to my będziemy prezenterami programu Tego nie policzysz. Zaczynajmy!
Cześć, nazywam się Maciek Bancerz. Nareszcie się go pozbyłem. <laughs>
No hej!
Cześć, jestem Wojtek.
A jestem Andrzej.
I właśnie my teraz prowadzimy dla was ten program.
A nie tamci.
Frajerzy.
Pozbyliśmy się ich.
Raz na zawsze. Zapraszamy do programu.
Tego nie policzysz.
To nie policzysz. Was też zabić? Dobra, mamy jakieś tam dwa tematy.
Filmy najpierw czy filmy? Filmy czy kino?
Kino, film, Paryż.
Paryż. Paryż najpierw. Kilka lat temu w Paryżu policjanci
No, znowu ps.
znaleźli coś ciekawego. Mianowicie pod ziemią odnaleźli katakumby. A to nie były zwykłe katakumby.
Zgadnijcie, co w tych katakumbach.
W tych katakumbach było kino. I na przykład restauracja też tam była. To znaczy był osprzęt do kina i filmy,
A oprócz tego obok celtyckie krzyże, swastyki.
swastyki, ale też gwiazdy Dawida. Nie wiadomo. Policjanci nie mieli jakichkolwiek teorii, co to mogło być.
Poszlak.
Łączność była też telefoniczna.
No.
Podłączone były telefony. Kiedy zeszli tam kilka dni po odnalezieniu tego, wszystkie kable były poprzecinane i kartka z wiadomością, żeby ich nie szukać. <laughs> Dokładnie, nie szukajcie nas.
It's still a mystery.
Policja podobno, nie wiem, czy to, nie sądzi, żeby to byli jacyś ekstremiści, raczej jakaś sekta, jakieś tajne stowarzyszenie.
Swoją drogą ciekawe tajne stowarzyszenie. Filmy sobie oglądali pod ziemią.
Nie wiem.
A co ciekawe, to tam nie były jakieś takie filmy zakazane czy coś. To były normalne filmy.
Koziołka Matołka, wiadomo, te sprawy.
Ludzie się spotykali pod ziemią w towarzystwie, nie w towarzystwie, w obecności swastyk i gwiazd Dawida i krzyżów celtyckich i oglądali Charlie'ego Chaplina na przykład.
Fight Clubu się naoglądali może.
Pan, który się nazywał Patrick Alk, jest on fotografem i opublikował książkę o takiej miejskiej właśnie eksploracji podziemnej. Mówi, że wiedział, co to za grupa, że znał ją i powiedział, że to szkoda, że policjanci odnaleźli to, ale to nie koniec świata i że są inne miejsca ich spotkań.
Nie nazwał tej grupy jakoś. No mógł też zmyślać, niektórzy, wiesz.
Mógł zmyślać, to on powiedział, więc nie ma żadnych dowodów, że naprawdę tak było. Obejrzymy teraz filmy, ale to nie są zwykłe filmy.
Są filmy, które mogą wam sprawić chwilową albo stałą zmianę w waszym umyśle.
Zaczynamy od Charliego Jednorożca.
Coś wam to mówi? Charlie.
Hey, Charlie! Hey, Charlie, wake up! Yeah, Charlie, you silly sleepyhead, wake up!
Charlie!
Charlie. Czy tak?
Charlie!
God, you guys. This had better be pretty freaking important.
Gdzie tak dzisiaj obudzili?
Is the meadow on fire?
I co zrobiłeś?
No, Charlie.
Wstałem. Ale nie chcieli mnie do Candy Mountain tylko ten zabrać.
Mountain. Candy Mountain, Charlie. Yeah, Charlie. We're going to Candy Mountain.
Jak stawiasz? Będzie Candy Mountain?
Come with us, Charlie. On an adventure, Charlie.
Te dwa uśmiechnięte typki właśnie wyglądają jak po jakimś Candy Mountain.
Yeah, Candy Mountain.
Come with us, Charlie.
Adventure, Charlie!
Yeah, Charlie.
Adventure. Ej, czasem się czuję jak ten Charlie.
It'll be an adventure. We're going on an adventure, Charlie.
No. Ja prawie cały czas się czuję jak ten Charlie.
Yeah, Candy Mountain.
You have to come with us to
Albo jakimś innym drag.
No.
Candy Mountain. Join us.
Na Xanaxie jakimś.
Please stop bouncing on me.
Candy Mountain, Charlie.
W mefedronie.
Yeah, Candy
Na
All right,
Mountain.
kompocie.
fine, I'll go with you to Candy Mountain.
Nie, serio, to wygląda na mefedron.
La la la. Magic of the Operodon.
To jest dinozaur jakiś.
It's gonna guide our way to Candy Mountain.
A, to był dinozaur. To jest taki dinozaur z Pokemonów.
All right, guys, you do know that there's no actual Candy Mountain, right?
Taki.
Shun the non-believer.
Nie, to jest taki dinozaur z wody.
Shun. Shun.
Czemu?
Dobrze powiedzieć.
Yeah.
Charlie. Zjej ich. Zjej ich!
It has spoken. It has told us the way.
It didn't say anything.
It's just over this bridge, Charlie.
Ale to prawda, że nic nie powiedział.
This magical bridge of hope and
On powiedział mi drogę.
Takie.
wonder.
Is anyone else getting, like, covered in splinters?
A może one mówią w jego języku.
Seriously, guys, we should be on this thing.
Biedny Charlie.
O Jezu.
Charlie! Charlie!
You want?
We're on a bridge, Charlie.
Ali.
We are the bridge.
We're here.
I'm on the boat.
Well,
You
I'm on the boat.
what do you know?
don't say.
There actually is a candy mountain.
Jest Candy Mountain.
Candy Mountain, Candy
Jest. I z czym?
O,
Mountain,
Z
flip.
fill me with
cukierkami.
Ale skacze fajnie.
sweet, sugary goodness.
Mój jednorożec tak nie potrafi skakać.
Yeah, thanks, but...
One latają.
Little hats, candy rats, chocolate bats, it's a wonderland of sweets.
To są ukryte alicorny.
Ride the candy train to town and hear the candy band, candy bells, it's a treat as they march across the land.
Jak jest unicorn, to jest jednorożec, a alicorn nie wiem, jak się przetłumaczy na polski, ale on ma i róg, i skrzydła, i jest Pegazem.
Cherry ribbon stream across the sky and to the ground, turn around, it astounds, it's a dancing candy tree. In the candy cave, imagination runs so free. So now, Charlie, please will you go into
Pegazus padł.
Pegazo jednorożec.
that cave?
Boom!
All right, fine. I'll go into the freaking to be good.
Pegazorzec. Dobra, wejdę, żeby się odwalili, no.
Yeah.
No.
Goodbye, Charlie.
Jak to goodbye?
Yeah, goodbye, Charlie.
Goodbye, what? Hey, what's going on here? Hello?
Ej, zamknęli Charliego.
Who is that?
Czemu go zabili?
Oh, yeah.
Nie, nie zabili go.
What happened?
Żyje! Co narzekasz, że nie masz nerki?
Oh, they took my freaking
Filmkał.com
Tac.
.com. No to teraz zobaczymy coś innego z tego.
Jazda.
I to są piankowi ludzie.
Man, there is nothing to do. Oh my god, I am so bored.
Nie ma co robić.
Ah! So yeah, your face is pretty soft.
A ja czasem tak mam.
We need to get out of here.
Tak nie mam.
Anything? No? The otter isn't
O.
Filip, twoja...
working. We never come up with good ideas on the otter.
Nie.
What else can we do? We could do something that isn't stupid.
Czemu on jest różowy, a ten jest biały?
Let's just set some fires or something.
A, bo to są pianki.
We always set fires!
No, o, spadł. Ale on jest
I know.
Czemu?
Let's visit Triangle Man.
pianką, to się może mu nic nie stanie.
Hey,
A czemu mu
Krwawi.
Triangle! Are you home?
krew, a już nie leci? To taka martwa.
I'm a triangle.
Whoa! Whoa! You're the boring triangle!
Nie, ty jesteś trójkącicą.
We want the one who isn't terrible!
Oh, but I'm fun.
No! No, you are not!
Przecież
Whoa, my face is
Bo to tak mój brat wchodzi do...
trójkąty to
No.
Yeah, triangular!
chłopcy. Trójkąty to chłopcy, a kółka to kobiety.
I just surfed around the world!
Chłop mu deskę do latania.
Te wybuchy.
Ah! What are you doing?
Ej, dlaczego on go dźga?
I have no idea! I have no idea!
Nie wiem.
Everyone, onto the otter! Great, now we're kidnappers!
Szybko na wydrę.
I'm sorry, I was just so bored. I know, I know.
A, bo jest znudzony i dlatego go dźgał?
I'm still totally bored.
I can feel my triangular awesomeness leaking out
No bo tak mu było nudno, że aż
To stwierdził, że
of my face!
I stole a pack of gum once.
będzie dźgał trójkąt.
Nobody cares, Triangle Lady!
defekt mózgu.
Listen, let's just drop them into a ravine and then light off a bunch of fireworks inside a
Trójkąty i kwadraty. Nie ma kwadratów, są trójkąty i pianki.
A te pianki są kółkami.
church or something. That sounds lame, but whatever. What the?
Hey, am I cool yet?
Did you eat part of Triangle Man?
Są walcami.
Now he's a part of me forever.
No ona go zjadła.
That is hilarious! Why did we never think of eating people?
Odgryzła.
Oh my god, our whole week is set!
Jak można jeść ludzi?
Yay, I'm awesome!
Ja to lubię.
A ten program będzie musiał być po 23.
And into the ravine.
To jest tych filmów strasznie dużo. Innym jest na przykład Llamas with Hats, czyli Lamy w czapkach, polski tytuł.
With Hats.
I o lamach w czapkach.
Nie, coś ty. <laughs> Nigdy w życiu bym nie zgadł. I to są serie, a są też inne różne pojedyncze filmy.
No a są też takie na przykład jak Ruska dyskoteka w lesie.
Tak.
Może to
Na ruskiej dyskotece w lesie są wszyscy wasi znajomi.
gdzieś wpiszcie sobie na YouTube Ruska dyskoteka w lesie. Pierwszy wynik to właśnie wy. To już koniec odcinka, zapraszamy za tydzień.
Jeśli wy znacie jakieś dziwne filmy, zapraszam, żebyście przesłali je na nasz adres mailowy tego nie policzysz @gmail.com. Zapraszamy też na naszego Facebooka facebook.com/tego nie policzysz.
Żegnają Was Wojtek
i Andrzej.